Siemano, jedziemy dziś z Quakecraftem. Słabo mi to czasami idzie, ale może dziś ma dobry dzień, może nie. Zobaczymy. O, jeden, trzy, jeden. Jedziemy. O jest. No nawet fajna mapka. Jak się lubi ślizgać po lodzie. A ja to bardzo lubię. A tak. I kill. I następny. Dobra, za dziesięć sekund. I następny. Nie tutaj. <clears throat> No i mam swojego bronia. Już? Już tak szybko? Dopiero co zaczęliśmy. O. Ojcz. O, jestem drugi. Good, good. Very good. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj mi potrzeba. Potrzeba. Dobrze wiedzieć, że ty tu siedzisz. Jesteś zły, niegrzeczny, niedobry, zły piesek. A ty jesteś też zły. No skąd to jest? Mhm. Dobra, już nic nie mówię. Nic nie mówię. Dobrze. Zemsta, kurwa. Jest. No, siedem. Siedem do siedmiu. Miu. Ajdź, nie wyszło. Delikatnie mój wiąc. Dobrze. Tutaj kogoś.
O, o, kurczę. Hehe. Szka. No i to jest słabiaszcza jednak. Ale tak mnie dziś ciągnęło do Quakecrafta, że no po prostu no w ogóle do jakiegoś poszczelania sobie. A, a, da się mi chociaż odchodzić. Można wiedzieć, no. Nie wyszło. Mam dwanaście, trzynaście. Oj, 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 oj. O ty, ty. O ty, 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 ty. Dobrze, poszedł. Poszedł ty mi stąd. Następny. Dobrze. A już teraz jakoś inaczej trochę. Tak, okej. Okay. A, okej. Okej. Mam dwadzieścia dziewięć, dwanaście. dwadzieścia dwa, dwadzieścia. Naj. No, dobrze. Następny. A, ona ma żelazno. Albo.
Hej!
Prawda, zaczęło się, nie zdążyłem nic zrobić, nawet zastartować film na mapkę.
Oh, good game. Dobrze. Jedziemy jeszcze jeden.
I tyle, już był start.
Dobra, jeszcze jeden się zagra, bo tak jakoś krótko, tak? Dobrze, szybko, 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 dobrze, dobrze.
Pierwszy raz gram na tej mapie. Swoją drogą, więc mogę nie ogarniać trochę jej, gdzie
No to widzimy się na arenie zaraz. Tu mogą ktoś być.
Pa, pa, pa.
Dobra. Czy może to tutaj ktoś jest? Widzicie? Eee, o. Hej! Jak? Dobra. Rewenty. Jest. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię tu? Co ty kurwa robisz? Kurwa, czemu to mi zlagowało? Gdzie ja jestem? Hmm. Ale uwaliłem go. Naprawdę, nie trafiłem go z takiej odległości. No, trafiłem teraz. Który tam jestem? Naprawdę. Mam tylko siedem i jeszcze mnie biją. Nie mogę trafić. Już wiem, jak się czują ludzie, kiedy ich się dwa razy pod rząd zabije. I będzie odcinek pod tytułem Jak ja lamię. Odcinek pierwszy. Odcinek Przegram. Będzie fajnie. Jestem szczęśliwy, że mogłem przegrać. Bo na pewno już nie wygram. No, znając życie. Eee, Okej. <laughs> Jaki niefart. Dobra. Tutaj mi potrzebne. Widziałem ktoś, ale za, za chwilę do niego nie dojdę.
No, znowu nic. Hmm. Dobra, poczekajcie chwilę. Halo? Halo? O. Halo?
Siema.
Siema. Sorry, właśnie nagrywam. Nie, na serio, właśnie Quakecrafta sobie nagrywam.
Ta?
No.
Kurde.
A wyczucie masz. To ci powiem.
<laughs>
Można będzie nagrać sobie. Ale zabawa.
Kurwa.
Wyczu...
Szkoda, że...
Wyczucie?
Ja chciałem ciebie zapytać, czy na słuchawkach jesteś.
Akurat nie. Bo na słuchawkach gorzej słycha- słychać mnie.
Jest coś u ciebie?
Nie.
Kurde. Chciałem wejść takim rapem w ten. <laughs> Chciałem wejść tak, tak zarapować, nie? Na początek, ale jak ty nagrywasz, to lepiej nie będę się śpieszył.
Oj tam, oj tam. Nie.
Może po nagraniu ci po... Wiesz.
Zareklamuj. Wstawię lokowanie produktu.
Chipsy jem.
A jakie? Jakiej firmy?
Le... Lejsy fromage.
O, dobre chipsy być.
Ale wiesz, jakie zarobiste?
No wiem.
I popijam sobie kolą.
Jakiej firmy?
Coca-Cola.
A nie Pepsi?
Nie.
To dobrze. Diaks. Naprawdę? No Boże. No to pewnie już jest koniec. Koleś ma dwadzieścia trzy, dobra, ktoś też ma dwadzieścia trzy. Tak swoją drogą, może byś był tak uprzejmy i nagrał coś ze mną później.
Ja?
No.
No zobaczymy. Siema, fuck. Dzisiaj piątek, trzynasty. Fuck you. Powiedz światu, żeby ssał laski. Ja będę pizgał szesnastki bez ściemy.
To dobrze.
Kurwa, uważać, mam kota w kieszeni. Haha.
To dobrze. Teraz ja się żegnam. Też się pożegnaj, bo byłeś.
Już się żegnasz?
No tak, no bo to już druga mapka.
To ile to nagrywałeś?
To już druga mapka.
Lol. To ile nagrywasz?
Ja? Yy, coś koło piętnastu minut. Już.
Mm, no to siema, ludzie.
No, to był, mogę powiedzieć, twój nick na YouTubie.
No pewnie.
Ternamitor X, subskrybować, łapkować filmy, komentować.
Nawet, nawet możesz dać mój kanał do opisu.
O, właśnie, będzie w opisie. Wbijać, komentować, subskrybować, wszystko co się da. Tylko żeby było dobre.
Chętnie nagram coś z głosem, ale to może w przyszłości, kiedy, nie wiem, zakupię sobie jakieś lepsze słuchawki z mikrofonem, bo na razie, jak słyszycie, to sam syf mam i szum. <laughs>
No, znaczy u mnie tego aż tak nie słychać.
No, ale wiesz.
No. Ostatni film to tak było, też pamiętam.
<laughs> No, bez kitu.
<laughs> Jakbyś coś miał w gębie. Dobra, no to na razie.
No to nara.
<clears throat> Do widzenia.